Doda przekazała podziękowania lekarzom za operację i opiekę nad mamą. Co się stało z Wandą Rabczewską? Kiedyś walczyła z nowotworem. Relacje Dody z rodziną są pełne emocji, zarówno tych trudnych, jak i pełnych ciepła. Artystka wielokrotnie pokazywała, że bliscy są dla niej niezwykle ważni i mimo przeciwności, stara się dbać o te relacje jak najlepiej. W jednym z postów na Instagramie piosenkarka podzieliła się z fanami informacją o tym, że jej ojciec, Paweł Rabczewski, przeszedł udar. Teraz przekazała informację o stanie zdrowia swojej mamy, Wandy Rabczewskiej. Mama Dody walczyła z rakiem. Niemal dziesięć lat temu Wanda Rabczewska, mama piosenkarki, walczyła z nowotworem. Gdy tylko pani Wanda zaczęła się źle czuć, jej znana córka zrezygnowała z wszystkiego, aby wspierać ją w walce z chorobą. Doda była z nią na wszystkich wizytach lekarskich, zorganizowała opiekę najlepszych specjalistów w Polsce, a także spędzała noce, czuwając przy jej łóżku. Mama Dody przeszła kilka operacji i jej stan zdrowia obecnie jest stabilny. Jednakże, jak podała wtedy Rewia, Rabczewska będzie teraz regularnie poddawana badaniom kontrolnym. Doda pokazała mamę w szpitalu, na stories Dody pojawiło się niepokojące zdjęcie. Widać na nim splecione dłonie, a w jedną wbity jest wenflon. Serdecznie dziękuję doktor Rafałowi Górskiemu oraz całemu personelowi medycznemu za operację i opiekę nad moją mamą, napisała Doda i oznaczyła lekarza na zdjęciu. Rafał Górski to ceniony specjalista od operacji mózgu i kręgosłupa. Wokalistka nie przekazała więcej informacji na temat stanu zdrowia swojej mamy.